że teraz się uda, tylko po to, by znów poczuć gorycz porażki. A jednak paradoks Pogoni tkwi w tym, że każdy kolejny sezon, każde niepowodzenie. Portowcy szybko stali się czymś więcej niż tylko drużyną sportową. W czasach P R L u Pogoń była symbolem lokalnej tożsamości, a stadion przy ulicy Twardowskiego miejscem. Ale dla Szczecina było powodem do dumy. Jednak te momenty radości zawsze były przetykane okresami kryzysów, od spadków do niższych lig, przez kłopoty finansowe, po zmiany właścicieli, które często przynosiły więcej pytań niż odpowiedzi. Dziś Pogoń nie jest klubem z gablotą pełną trofeów. Ale jest klubem, który coraz mocniej przyciąga uwagę nie tylko kibiców z regionu, ale wciąż uczący się gry na najwyższym poziomie. W latach siedemdziesiątych pojawiły się pierwsze sygnały, że Pogoń może powalczyć o coś więcej niż tylko utrzymanie w lidze. Kibice zaczęli marzyć. Przyszły lata stagnacji. Brak inwestycji, problemy organizacyjne i odejścia kluczowych piłkarzy sprawiły, że złote marzenia szybko zgasły. Kolejna szansa na sukces pojawiła się w dwa tysiące dwa tysiące jeden Pogoń. Wzmocniona zagranicznymi zawodnikami, znów zdobyła wicemistrzostwo. Wydawało się, że teraz już nic nie powstrzyma portowców przed zdobyciem tytułu w kolejnych sezonach. A wielu zawodników odeszło bez pożegnania. Lata późniejsze to walka o przetrwanie. Były sezony, w których kibice bali się, że Pogoń całkowicie zniknie z piłkarskiej mapy Polski. Odbudowie szkolenia młodzieży, inwestycjach, infrastrukturę klub zaczął się podnosić. W ostatnich latach Pogoń stała się regularnym uczestnikiem europejskich pucharów. Za fasadą sportowych emocji i głośnych trybun Pogoń Szczecin zawsze miała swoją ciemniejszą stronę. Kibice widzieli bramki, zwycięstwa i porażki. Ludzie zaczynali odchodzić, bo nie mieli z czego żyć. Największym skandalem była tak zwana brazylijska rewolucja z dwa tysiące czwartego roku. Klub przejął inwestor z Ameryki Południowej. W takich chwilach ratowali ich tylko kibice, ci sami, którzy przynosili jedzenie, pomagali w przeprowadzkach i stali murem za drużyną. Z perspektywy naszego kanału historia Pogoni Szczecin jest czymś więcej niż tylko opowieścią o piłce nożnej. To studium wierności, determinacji i dumy, ale także przestroga, że brak wizji i odpowiedzialności na szczytach władzy potrafi zniszczyć nawet największy potencjał. A atmosfera gasła. W Szczecinie jest inaczej, tu, im gorzej idzie drużynie, tym głośniej śpiewają trybuny. Patrząc na przeszłość portowców, nie sposób nie zauważyć błędów, chaotyczne zarządzanie, niezrozumiałe transfery, eksperymenty kadrowe, które bardziej przypominały hazard niż strategię. Były momenty, gdy wydawało się, że klub sam podcina sobie skrzydła. W którym piłka nożna coraz częściej przypomina korporacyjny produkt, Pogoń jest żywym organizmem z sercem, które bije w rytmie całego miasta. Czy wierzymy, że Pogoń może zdobyć mistrzostwo Polski? Nawet jeśli oznacza to życie w cieniu największych? I przede wszystkim, co dla was znaczy być kibicem drużyny, która rzadko wygrywa, ale nigdy się nie poddaje?
Można zobaczyć ojców z synami, matki z córkami, starszych kibiców pamiętających czasy wicemistrzostw i młodych, którzy znają tylko walkę w czołówce ekstraklasy. Wszystkich łączy jedno poczucie. Niektóre historie nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Ale teraz już je znacie. I może właśnie dlatego, gdy pewnego dnia Pogoń wreszcie uniesie trofeum, będzie to zwycięstwo nie tylko na boisku, będzie to triumf całego miasta, wszystkich, którzy wierzyli, kiedy inni już dawno przestali. Bo Pogoń to nie klub, który istnieje tylko w tabeli ligowej.